Drugie wydarzenie tegorocznego cyklu Eco Studio Elektrosystem odbyło się w Lidzbarku. Uczestnicy spotkania dowiedzieli się, dlaczego elektrośmieci nie można wyrzucać do zwykłego kosza na śmieci. Uczniowie szkół przynieśli drobne elektroodpady na naszą zbiórkę. Razem z organizacją odzysku Elektrosystem zebraliśmy ponad 700 kg elektrośmieci, a szkoła podstawowa w Bryńsku, która przyniosła ich najwięcej, pojedzie w nagrodę do Warszawy na wielki finał akcji. Tak było w Lidzbarku, a już niedługo Eco Studio zawita do Konstancina Jeziorny. Do zobaczenia!